Uważajcie na pieczywo. W pieczywie też jest wiele substancji chemicznych, dodatków, spulchniaczy i tak dalej. Może być przyczyną między innymi R Z S-u. Trzeba wyleczyć zęby. Przede wszystkim wyeliminować próchnicę. Czy usuwać zęby leczone kanałowo? Absolutnie tego nie potwierdzamy. To jest jakaś absurdalna hipoteza, że jeżeli usuniemy zęby, to, to będziemy zdrowi. Jeżeli usuniemy zęby, to będziemy mieli sztuczną szczękę i będziemy mieli problem z gryzieniem i już na etapie pierwszym trawienia jest kłopot, który też może prowadzić między innymi do R Z S-u, więc absolutnie nie usuwajmy zębów leczonych kanałowo, jeżeli one są dobrze wyleczone, jeżeli nie ma wokół nich stanów zapalnych, jeżeli e, nie ma wokół nich próchnicy, to zostawmy te zęby. E, przy okazji, ja tylko poinformuję, że ząb leczony kanałowo, kanał oczyszczony, opracowany i wypełniony właściwie, nie zawiera żadnych toksycznych substancji, ponieważ substancją wypełniającą kanał jest substancja naturalna.